Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku zajmiemy się dokończeniem konfiguracji odbiornika R9MM z pokładem drona, a dokładniej z kontrolerem lotu, jaki jest tutaj zastosowany. Zobaczymy, czy uda się tutaj zastosować protokół FPORT, czy będzie on poprawnie obsłużony przez ten kontroler lotu i zobaczycie, jakie kroki trzeba wykonać, żeby ewentualnie we wszystkich odbiornikach FRSKY, jeżeli to tylko będzie możliwe, użyć protokołu FPORT i jak do tego się przygotować oraz co będzie potrzebne, by ten protokół FPORT nasz kontroler lotu w pełni obsłużył oraz jak skonfigurować Betaflight. Jak mówiłem Wam już w poprzednim odcinku, aby korzystać z protokołu FPORT w odbiornikach FRSKY, w tym przypadku jest to odbiornik FRSKY R9MM ota, musimy najpierw wgrać odpowiednie oprogramowanie do odbiornika oraz na modułu nadawczego w aparaturze. W tym przypadku jest to oczywiście cały moduł dalekiego zasięgu R9M. Takie też tutaj oprogramowanie zostało wgrane, czyli oprogramowanie, które obsługuje komunikację poprzez FPORT. I tutaj, żeby odbiornik dokładnie dobrze obsługiwał nam protokół FPORT, musimy kabel sygnałowy wlutować tutaj do pinu oznaczonego jako S-port FPORT w odbiorniku. Jak widzicie, jest to dokładnie ten kabelek u mnie tutaj oznaczony jako litera S. Ten właśnie kabelek będę musiał przylutować do pinu TX portu UART w kontrolerze lotu, o czym będzie za chwilę. Natomiast zasilanie tutaj już pozostaje standardowe jak dla protokołu S-Bus. Tutaj zasilanie się nic nie zmienia, zmienia się jedynie pozycja tego kabelka sygnałowego. Zobaczmy, jak sprawa się ma w samym dronie. Oczywiście Paweł już tutaj nieco polutował, jednak z tego co widzę, będę musiał jeszcze raz to wszystko zdemontować, zrobić co nieco po swojemu, bo jest to taka wersja prowizoryczna. Prosił mnie też, żeby tutaj dokonać również po swojemu wszelkich połączeń lutowniczych, poukładać kable, także <laughs> zbudować prawie że tego drona od początku. Tutaj wszystko tak prowizorycznie polutował, żeby tylko zobaczyć, czy to działa, czy przyszły mu nieuszkodzone sztuki. I już Wam robię zbliżenie na sam kontroler lotu holybro kakute F4 AIO wersji drugiej. Oczywiście będę musiał tutaj nieco tych połączeń lutowniczych Poodrzucać jak na razie z tych kabelków tutaj na razie pousuwać trochę, no bo jak widzicie, jest tutaj niezła plątanina, nie jest tutaj wygodnie operować i przejrzystość też tutaj na tym cierpi, żeby cokolwiek Wam tutaj pokazać i żebyście wiedzieli, jak to mniej więcej może wyglądać. Dlatego zacznę najpierw od tego. I cóż, widzimy się za chwilę, jak już dokonam małej demolki tutaj w kablach, jak już trochę oczyszczę pola lutownicze. No to za chwilę. Witajcie ponownie. Miało być bardzo skromnie z demontażem, a wyszło oczywiście, że prawie całą ramę zdemontowałem. Okazało się, że tutaj większość połączeń będzie trzeba wykonać ponownie i zamierzam nieco też inaczej poprowadzić tutaj wszelkie kable w ramie, bo jednak rama Elegant wymaga nieco innego prowadzenia kabli niż w typowych ramach, jak na przykład GPRC Mark II. Tutaj oczywiście całość spoczywa na pokładzie dolnym, natomiast pokład górny jest uniesiony i tutaj przytwierdzony również jest kontroler lotu, a nie jak to w przypadku standardowych ram, że kontroler lotu opiera się na dolnym pokładzie. Stąd też zastosowany tutaj kontroler lotu holybro kakute F4 będzie trzeba nieco inaczej polutować z regulatorami, ale to będzie akurat na inny czas. W tym materiale zajmujemy się odbiornikiem R9MM. Pozostało mi tutaj już przylutować go do wyprowadzeń kontrolera lotu i sprawdzić, czy rzeczywiście nastąpi właściwa komunikacja poprzez protokół FPORT. Przygotowałem tutaj wcześniej już sobie diagram, w zasadzie cały manual dołączony przez producenta do kontrolera lotu Kakute F4 AIO. Także jeżeli podejmujemy jakiekolwiek prace przy kontrolerach lotu, to najlepiej opierać się o dokumentację dołączoną przez producenta. I tutaj przyjrzyjmy się na wyprowadzenia. Interesują nas porty UART, w szczególności piny wyprowadzenia TX. I jak tutaj spojrzymy w dokumentację akurat do tego kontrolera lotu, TX3 jest, TX i RX3 jest wykorzystany do komunikacji z odbiornikami i tutaj jest automatycznie odwrócony sygnał SBUS. Na początek spróbuję wlutować się właśnie do pinu TX portu UART 3.
Jeżeli tutaj nie nastąpi komunikacja, spróbuję się lutować do portu UART 6, do pinu TX i tu będziemy mieć sygnał nieodwrócony, zatem w odbiorniku będziemy musieli przylutować kabel sygnałowy do wyjścia nieodwróconego, bo standardowo jednak jest to sygnał odwrócony. No zobaczymy, jak to będzie szło. Póki co przylutuję ten odbiornik do kontrola lotu. Użyję na razie wyprowadzeń 5 V, zasilę go właśnie napięciem 5 V. Będzie jeszcze potrzebna tutaj masa, czyli GND i jak tutaj widzicie na tej dokumentacji, pin T3 znajduje się dokładnie tutaj i tutaj podłączę się jako pierwszy. Jeżeli to nie pomoże, Betaflight po odpowiedniej konfiguracji nadal nie będzie widział odbiornika. Wtedy spróbuję się wlutować do portu UART 6, do pinu TX tutaj. Lutowanie już wykonałem. Zrobię Wam teraz zbliżenie, jak to dokładniej wygląda. No a wygląda niezbyt pewnie dla Was czytelnie, jednak przylutowałem się do wyprowadzenia padu TX3. Czy jest to port UART 3? Według producenta powinien mieć on wbudowany inwerter dla sygnału S-Bus. Zobaczmy teraz, czy to zadziała. Tak, kontroler lotu został wykryty. Jako że to będzie komunikacja po protokole FPORT, dlatego musimy przejść najpierw do zakładki Ports, czyli portów, wybrać właściwy port UART dla naszego odbiornika. W tym przypadku to jest port UART 3. Tak, jest zaznaczone, już tutaj Wam robię zbliżenie, żebyście to lepiej widzieli. Tak. Wybaczcie oczywiście, że taka jakość, a nie inna. No niestety warunki tutaj są nieco, nieco spartańskie. Tutaj mam jednak niewiele miejsca. Mam nadzieję, że to wybaczycie. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Oczywiście tutaj musimy zapisać ustawienia. Podłączyć się jeszcze raz do tego samego kontrolera lotu. Teraz przejść do zakładki Configuration. Odszukać sekcję Receiver.
Tak, jest nasza sekcja receiver i musimy wybrać tutaj Serial Base Receiver. Jest dokładnie tak. I tutaj w tym przypadku jest S-Bus, no u nas oczywiście będzie to FPORT. I odszukujemy, tak, jest FRSKY FPORT. Wybieramy. Następnie co trzeba jeszcze wybrać? To tutaj obowiązkowo telemetrii. No i czy coś więcej? No w tym przypadku sama telemetria powinna wystarczyć. Również zapisujemy. Podłączamy się ponownie. I jako że to jest kontroler lotu oparty o procesor F4, dodatkowo wlutowałem się do portu z odwróconym sygnałem, który ma właśnie wbudowany inwerter. Będę musiał wpisać tutaj, widzicie, mam przygotowane już wcześniej komendy. Te komendy udostępnię Wam w opisie filmu. Akurat tutaj set serial RX half duplex będzie on i set serial RX inverted off. Oczywiście, no tak jak mówię Wam, te komendy będą widniały w opisie filmu. Akurat do kontrolera lotu z portem, który ma inwerter wbudowany, będą takie komendy. To oczywiście dla kontrolerów lotów opartych o procesor F4, natomiast dla procesorów F3 i F7 będą to komendy set serial X half duplex równa się on i set serial RX inverted równa się on. No tak to wygląda. Kontrolery F7 mają w sobie już wbudowany taki inwerter, dlatego tutaj jest procedura łatwiejsza. Powinno to zawsze działać, FPORT zawsze tutaj nie powinno być problemów. Natomiast w przypadku kontrolerów opartych o procesor F4 może być problem i w tym przypadku nie będę wcale zdziwiony, jeżeli ta procedura z F-portem wcale się nie powiedzie. No i teraz <laughs> będzie wielki test, czy to się uda, czy nie. Jeszcze raz muszę się do niego podłączyć i przejść do zakładki Receiver. No i zobaczmy teraz, aparaturę już mam tutaj przygotowaną i włączoną. I jak widzicie, chyba mamy jednak sukces. Kontroler lotu odczytuje wartości z odbiornika. Czy to są prawne wartości? Poruszam drążkiem gazu góra-dół i tak rzeczywiście tutaj Betaflight pokazuje, że gaz zmienia swoje wartości. Poruszę teraz osią jaw. Tak, oś jaw również zmienia swoje wartości. Poruszę teraz osią pitch, tak, oś pitch również i roll jak widzicie również. No, okazuje się, że jednak konfiguracja zakończona jest pomyślnie, żeby tutaj jeszcze skala była poprawnie wychwytywana z odbiornika, żeby ta telemetria jednak właściwie pokazywała nam sygnał RSSI, to w przypadku protokołu FPORT zalecane jest, żebyśmy przeszli do zakładki CLI i wpisali komendę set RSSI scale równa się 200 i po tym save. Zatem przejdę od razu do zakładki CLI, wkleję te wartości, podłączmy się i RSSI wynosi 100%. Natomiast jeżeli zasłonię część anteny, no okazuje się, że nawet nic tutaj się nie dzieje, ale wyłączę dla pewności
Odbiornik podłączony.
nadajnik, czy coś tutaj się zmieni.
Odbiornik podłączony.
I tak, no wartość 100% jednak, jak widzicie, została, a to dlatego, że nie ma tutaj ustawionych procedur failsafe'a i dlatego kontroler pamięta ostatnią wartość kanałów. Musielibyśmy tutaj dokonać ustawień failsafe'a. Zobaczmy, widzimy, że tu jest wartość hold. Zmieńmy tutaj, jeżeli odbiornik nam się wyłączy, ustawmy na wartość 885. Zapiszmy i zobaczmy, czy będzie teraz właściwa reakcja. No jak widzimy, jest teraz 0%, włączę aparaturę
Witam. System gotowy do pracy.
i mamy 100%. Żeby cała tutaj procedura już zakończyła się, żebyśmy mieli tutaj kompletnie wszystko zrobione, musimy przejść jeszcze do zakładki z naszym modelem i musimy tutaj w przypadku protokołu FPORT wykryć jeszcze pozostałe czujniki, czyli to, co nam przesyła telemetria z kontrolera lotu. Przejdźmy zatem tutaj do zakładki telemetria, po angielsku będzie to telemetrii, zakładka 11 z 12 i znajdźmy pozycję czujniki. Tak, i mamy znajdź nowe czujniki.
I tak wystarczy. Widzimy, że tutaj nam wykryło znacznie więcej wartości. Mamy tutaj m.in. napięcie naszej baterii, jak i innych czujników. No tutaj mamy jeszcze nawet dane z żyroskopu. No takie akurat czujniki zostały wykryte. Gdybyśmy być może mieli jeszcze nawet moduł GPS-a, to byśmy mieli dodatkowo współrzędne koordynaty. No jak widzicie, konfiguracja wykonana pomyślnie. Wyglądało na to, że nie uda się tego wykonać, jednak udało się. Pozostało mi teraz ten model dokończyć, złożyć i cóż, zobaczymy, jak on lata. No jestem bardzo też ciekawy, bo tu jednak są silniki T-Motora, jakie to już Wam opowiem w jednym z kolejnych odcinków. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że chociaż Wam w niewielkim stopniu pomoże, jak tutaj dokonywać tej konfiguracji FPORT. Wiem, że to jest materiał na opowiadania, być może nawet jeszcze z pół godziny, jednak ten materiał już jest i tak długi. Taka wiedza powinna Wam przybliżyć, jak dokonać konfiguracji FPORT zarówno dla kontrolerów lotów opartych o procesory F4, jak i F7. Z mojej strony w tym odcinku to wszystko. Dzięki za obejrzenie i dzięki, że jesteście ze mną. Trzymajcie się, cześć.